Jezu, proszę was, kurwa! Nopowcy! Nopowcy, prawdziwi patrioci, zlitujcie się! Właśnie dostałem pismo od prokuratora! Jestem ścigany z urzędu, kurwa! Dostałem pismo i jest tam napisane tak! Chuju! Przestań szkalować nasz naród, chuju! Zdechniesz w pierdlu w sztumie, chuju! Podpisano prokurator generalny dziura w dupie! No powcy! No powcy, hitlerowcy, możecie mi obciągnąć chuja, kurwa! Nie, nie, nie! Nigdy nie dam się, póki jestem Żydem. Możecie mi obciągnąć mojego siusiaka bez napletka. No powcy, to proszę! No powcy, możecie mi kurwa wylizać rów, głupie kurwa niedouczone skurwysyny. A, nop, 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 może mi kurwa obciągnąć chuja! Kurwa, wy tak zwani jebani patrioci, eee, możecie mi, możecie mi kurwa przyjść i skosić trawę, zapłacę wam dolara, kurwa. Dolara, kurwa, pójdziecie do żabki, kupicie całą żabkę, kurwa, za dolara, jebane, jebane biedaki. Eee. No Jezu, czekajcie, patrzcie, co ja o was myślę. Kurwa! Kurwa!